Usuwanie zacięcia papieru w drukarce H P Envy Photo serii siedem tysięcy dwieście i siedem tysięcy dziewięćset All-in-One. Jeśli na wyświetlaczu drukarki pokazywany jest komunikat o błędzie dotyczący zacięcia papieru, wykonaj poniższe czynności, aby usunąć błąd. Po wykonaniu każdego kroku ponów próbę drukowania. Jeżeli problemy nadal występują, przejdź do następnego kroku. Krok pierwszy. Usuń zacięty papier. Aby wyjąć zacięty papier z obszaru podajnika papieru, otwórz główny podajnik, a następnie unieś i wyjmij zasobnik wyjściowy. Wyjmij cały zacięty papier z podajnika papieru fotograficznego. Wsuń podajnik papieru fotograficznego i wyjmij zacięty papier z głównego podajnika. Potem włóż odbiornik. Delikatnie przechyl przód drukarki, ustawiając ją pod kątem około sześćdziesięciu stopni, aby uzyskać dostęp do podstawy drukarki. Usuń zacięty papier z bazy. Potem zamknij główny podajnik. Aby usunąć zacięty papier z wnętrza drukarki, otwórz przednią pokrywę. Otwórz pokrywę dostępu do wkładów. Delikatnie przesuń ją na lewą lub prawą stronę drukarki i wyjmij zacięty papier. Przestroga, nie przesuwaj karetki drukującej do końca w lewą lub prawą stronę drukarki. Podnieś uchwyt na pokrywie ścieżki papieru, a następnie wyjmij pokrywę. Obiema rękami wyciągnij zacięty papier, jeśli doszło do zacięcia. Ponownie załóż pokrywę ścieżki papieru, aż zatrzaśnie się na swoim miejscu. Zamknij pokrywę dostępu do wkładów. Zamknij przednią pokrywę. Krok drugi. Czyszczenie rolek podawania papieru. Na rolkach podawania papieru mogą gromadzić się kurz, włókna papieru oraz inne zabrudzenia, powodując zacięcia papieru lub problemy z jego podawaniem. Oczyszczenie rolek może rozwiązać problem zacięć papieru. Przygotuj następujące materiały. Szmatka niepozostawiająca kłaczków oraz woda destylowana lub filtrowana. Wyłącz drukarkę i odłącz przewód zasilający. Odłącz wszystkie przewody, jeśli jakieś są podłączone. Lekko zwilż ściereczkę wodą, a następnie wyciśnij z niej nadmiar wody. Wyciągnij główny podajnik. Potem delikatnie przechyl przód drukarki, ustawiając ją pod kątem około sześćdziesięciu stopni, aby uzyskać dostęp do podstawy drukarki. Dociśnij ściereczkę do rolek, a następnie obróć je do góry palcami. Dociśnij na tyle, żeby usunąć cały nagromadzony kurz lub brud. Pozostaw rolki na dziesięć minut do wyschnięcia. Ponownie podłącz przewód zasilający do drukarki. Włącz drukarkę.
Krok trzeci. Usuń zanieczyszczenia ze ścieżki papieru. Wraz z gromadzeniem się resztek papieru na ścieżce papieru zwiększa się prawdopodobieństwo wystąpienia zacięć papieru. Aby usunąć zanieczyszczenia, przeprowadź przez drukarkę grubszy arkusz papieru. Najpierw wyjmij cały papier z podajnika. Następnie włóż jedną, pełnowymiarową stronę papieru fotograficznego H P o rozmiarze letter lub A cztery. Po włożeniu papieru fotograficznego wyślij puste zadanie drukowania lub kopiowania do drukarki. Po zakończeniu zadania drukowania otwórz podajnik. Unieś przednią część drukarki i usuń strzępy papieru i zanieczyszczenia z wnętrza zasobnika i rolek. Załaduj ponownie stos papieru standardowego, a następnie zamknij podajnik. Krok czwarty. Zresetuj drukarkę. Jeżeli faktycznie w drukarce nie doszło do zacięcia papieru, zresetowanie drukarki może spowodować usunięcie komunikatu o błędzie. Po wyłączeniu drukarki odłącz od niej przewód zasilający. Wyjmij wtyczkę przewodu zasilającego z gniazdka. Poczekaj sześćdziesiąt sekund. Ponownie podłącz przewód zasilający do źródła zasilania. Firma H P zaleca podłączenie bezpośrednio do gniazda ściennego. Ponownie podłącz przewód zasilający do drukarki. Włącz drukarkę, aby ukończyć reset.